U progu Wielkiego Postu, kiedy uświadamiamy sobie swoją własną przemijalność, może warto zatrzymać się i zastanowić nad swoim życiem, zobaczyć człowieka stojącego obok, dostrzec, jak szeroki jest wachlarz ludzkich potrzeb, braków, cierpień, jak wielkie jest zapotrzebowanie na uczynki miłosierdzia. I należy pamiętać też o tym, że tak naprawdę jeśli ma się prawdziwą miłość w sercu, to zawsze można coś ofiarować drugiemu człowiekowi, zawsze można coś dać człowiekowi potrzebującemu. I małe gesty tak naprawdę mają ogromne znaczenie w oczach Boga. Choćby życzliwe odniesienie się do innych, choćby westchnienie w modlitwie, w intencji jakiegoś potrzebującego człowieka, czy też konkretny dar miłości. Pamiętajmy, że obdarowując innych, sami jesteśmy obdarowywani. To nie jest akt jednostronny. Bądźmy więc zatem hojni.